Witam wszystkich bardzo, bardzo serdecznie na moim kanale w kolejnym filmie. Jeżeli jesteście tutaj po raz pierwszy, bardzo serdecznie zachęcam Was do subskrybowania mojego kanału. Klikajcie również w dzwoneczek, dzięki czemu będziecie na bieżąco ze wszystkimi nowościami, które się tutaj pojawiają. Zachęcam również do zaglądania na mój Instagram Vinted, do których linki znajdziecie w opisie filmu na dole. Z tym Instagramem to, dziewczęta, jest taka historia, że zastanawiam się, czy go w ogóle nie usunąć, bo nie wiem, na co mi to jest. To jest zjadacz czasu. Jak czasami y, posiedzę na tym Instagramie, to mnie głowa boli, słuchajcie, nie mogę na to patrzeć, więc zastanawiam się nad tym Instagramem, czy go nie usunąć. Ale dobra, nie o tym dzisiaj mowa. Więc tak, dziewczyny, ja ogólnie jestem chora, e, więc e, mam nadzieję, że uda mi się ten film nagrać. Raczej w święta filmów nie będzie, dlatego że no po prostu mnie wczoraj tak rozłożyło, miałam temperaturę, e, miałam nogi jak słoń, nie dałam rady po prostu palcem ruszyć. Już dzisiaj postanowiłam wstać z łóżka i po prostu wyleczyłam się swoją głową. Siła mojej podświadomości. Powiedziałam, musisz wstać i koniec, kropka. Natomiast wczoraj nie do życia byłam. Także to mi troszeczkę plany moje poknociło i chyba raczej w święta nie zdążę już po prostu na święta dla Was nagrać filmów. Co będzie, to będzie po prostu. Także dzisiaj film jest. I zacznę od stylizacji, którą mam na sobie. Nowością są u mnie rękawiczki, które muszę zwęzić. To jest rozmiar X S, ale niestety są na mnie za szerokie, więc tutaj końcówkę tej koronkowej rękawiczki będę musiała przelecieć na maszynie. To jest marka Te-, Tezenis, coś takiego. Tezenis, Tezenis, Boże, nie wiem jak to się nazywa, na Zalando je kupiłam. Ok, i teraz nowością jest u mnie jeszcze koszula kobaltowa, którą Wam ostatnio prezentowałam. No ona jest taka naprawdę świąteczna, więc słuchajcie, jak już się przebrałam, to już się lepiej poczułam. <laughs> Także to jest, wiecie, siła po prostu, siła umysłu. Tak, dokładnie. Też nagrywam dzisiaj w rękawiczkach, dziewczęta, bo mam niezrobione pazury. <laughs> Także to, widzicie, święta świętami, ale luz tam, słuchajcie, ja się nie przejmuję. Mam pięćdziesiąt kurczaków jeszcze do ogarnięcia, właściwie nie kurczaków, udek. Udek, nie tych kurczaków, Boże, gdzie tam u-, całych kurczaków. pięćdziesiąt udek, ale zrobię to z przyjemnością. No i to wszystko, słuchajcie, co ja tam więcej będę robić? Nic nie będę robić. Po prostu będę się bawiła z Franiem. Coś fajnego, także to jest dla mnie ekstra czas, jeżeli chodzi o święta. Paznokcie to się tam zrobią same jeszcze, a jak nie zrobią, to też przeżyję, słuchajcie, i tyle. I na luzie. I nie mam zamiaru się tutaj spinać i na ostatnią chwilę też jeździć do sklepu. I nie wiadomo, co w tych sklepach e, szukać, robić. E, tam, słuchajcie, dziewczyny, nie to jest najważniejsze w życiu. Dobra, więc e, dalej Wam pokazuję, co takiego mam jeszcze.
Dużo dzisiaj płaszczy po prostu, tych stylizacji z płaszczami, dlatego że od samego rana je prasowałam, przygotowywałam dla Was, suszyłam, prałam i tak dalej. Także to mnie tak wpędziło w pozytywny nastrój i ozdrowiałam. No i dobra dziewczyny, to jest taki oversize'owy ceglasty płaszcz, który ma tutaj przepiękne takie zdobienie w postaci kawałka materiału, natomiast no, fajną robotę to w tej stylizacji, w tym płaszczu robi. Z tyłu tak się ten płaszcz prezentuje, więc jest przepiękny. To jest tych płaszczy takich szlachetnych, więc mamy tutaj w składzie, już Wam powiem, sześćdziesiąt procent wełny, dwadzieścia pięć procent kaszmiru, piętnaście procent poliamidu, więc tutaj przewaga jest aż osiemdziesiąt pięć procent tego składu szlachetnego, ale dzięki temu, że jest domieszka tego poliestru, tak mogę powiedzieć, no to po prostu płaszcz jest łatwy w chociażby prasowaniu. Parownicą to rewelacja, naprawdę rewelacja. Starałam się go wyprasować. Teraz co prawda leżał na tym moim krześle roboczym, już tak powiedzmy, na tym taborecie i troszeczkę się to mogło wygnieść, ale rano był jeszcze jak spod igły. Dobra dziewczyny, teraz kolejny płaszcz. Dzisiaj przyznam się szczerze, że było mi nie to, że w sumie łatwo stylizację nagrać z tymi płaszczami, no gdzieś to jest łatwiejsze, no bo wiadomo, zakładam tylko płaszcz i nie muszę nawet mieć nic pod spodem, ale musiałam je odpowiednio przygotować, więc to takie nie pójście na łatwiznę, ale tak chciałam bardzo Wam te płaszcze już zaprezentować i taki też zrobić sobie już porządek na święta, na zasadzie, no w garderobie musi być u mnie porządek. Po prostu powieszę sobie te płaszcze już do szafy i tak, i będzie super. Więc wersja numer dwa to jest taki płaszczyk vintage, który jest w kolorze zielono-czarnym i to jest naprawdę perła. Ten płaszcz też jest z tych składów takich szlachetnych na sto procent. Nie wiem, czy jest metka, zaraz poszukamy. Dziewczęta, on jest dwurzędowy, można go zapiąć, też bardzo fajnie wygląda, nie mogłam się zdecydować. Jest on troszeczkę taliowany, więc ja bym jeszcze go sobie troszeczkę tak minimalnie z boków zwęziłam. On jest tutaj taki kopertowy, jakby list tutaj był z tyłu na tych plecach. Mamy patkę ozdobną taką, więc bardzo, bardzo mi się ten płaszcz podoba. Ma taki nietypowy kolor na żywo, jest taki dosyć intrygujący. Ogólnie też jest w taki wzór, jakby, jakby taki sztruks. On tak wygląda z daleka jak taki sztruksowy, ale to nie jest żaden sztruks. E, dobra, i teraz tak dziewczyny, czy jest tutaj jakaś metka? Ciężko mi w tych rękawicach, powiem Wam szczerze, funkcjonować, bo trochę one są takie, no za duże trochę, no wiecie co, X S, ale są za, za, za duże te rękawiczki. Nie ma metki chyba, słuchajcie, ale na pewno jest to wełna i może kaszmir, tak jak tamten płaszcz, coś z tych takich, wiecie, szlachetniejszych yy, po prostu składów. Mam też nowy mikrofon, dziewczyny, mam nadzieję, że jest dobrze podłączony. To jest taki mikrofon bezprzewodowy, że mogę sobie łazić po całym domu i on po prostu nagra wszystko, już taki lepszy, ale yy, wiecie, kwestia tego, czy go dobrze podłączyłam, to się okaże.
Dobra. Boże, nie wiem. Dziewczyny, zamszowa, taka skórzana kurtka w kolorze zielonym. No gdzieś taki kolor khaki troszeczkę. Mamy też futerko sztuczne tutaj, dodatki. Zarówno tutaj przy rękawach i właśnie kołnierz jest w ten sposób ozdobiony. Bardzo lubię takie kurtki tego typu i już, słuchajcie dziewczyny, zaczynam mm, widzieć na horyzoncie wczesną wiosnę. Ja Wam ostatnio wspominałam, że jak jest grudzień, kończą się święta, już Sylwester to już, to już dla mnie nowy rok, to, to już jest wiosna. Nieważne, że jeszcze jest styczeń, jeszcze jest wyjazd w góry, luty, marzec, <laughs> jeszcze zimowo, ale już u mnie to już wiosna. Także no ja tak mam, słuchajcie, i tak mi się dobrze żyje w ten sposób. Więc liczcie i szykujcie się, dziewczyny, na stylizacje takie wiosenne. No gdzieś tutaj, wiecie, teraz w tym bym zmarzła, chyba że założę sobie gruby, wełniany, czarny sweter na przykład, no to nie zmarznę, ale raczej to jest taka wczesna wiosna, bądź też e, jesień. Więc to jest e, takie przeznaczenie moim zdaniem tej kurtki. E, ogólnie bardzo mi się podoba i powiem szczerze, że uwielbiam takie rzeczy ym, kupować w second handach, bo to są tak zwane perełki. W sklepie skórzane, zamszowe kurtki kosztują bardzo dużo, więc ym, to jest nawet nie to, że oszczędność, tylko to jest przedsiębiorczość nawet, tak bym powiedziała. To jest takie przedsiębiorcze myślenie, słuchajcie. Bo po co ja mam wydać na um, kurtkę zamszową ileś tam, jak mogę te pieniądze w coś sobie zainwestować. Na przykład, załóżmy, co nie? Więc second handy są po prostu cudowne. Teraz perła dzisiejszego odcinka to jest taka skórzana kurtka, która jest wyjątkowa. Jest w stanie idealnym. Tutaj mamy skórę, tutaj jest zamsz i środek jest przepiękny. To jest taka żywa, ognista podszewka, taka lawa. Słuchajcie, naprawdę kurtka na żywo wygląda przepięknie. Może troszeczkę się na zdjęciach wydawać, że jest taka poprzecierana, ale to jest, to, to jest nieprawda. Ona jest naprawdę w stanie idealnym. Jestem w szoku, bo to jest bardzo stara rzecz, a te stare rzeczy są w takim stanie, że lepiej niekiedy wyglądają niż te nowe z sieciówek chociażby. To już muszę się do tych sieciówek przyczepić, bo taka jest prawda. Nie mówię, że wszystko jest złe w sieciówkach, bo też sieciowe rzeczy, takie sieciowe nazwijmy to, kupuję w lumpeksach. Natomiast jakbym miała porównywać te perły takie vintage z rzeczami z, z, Boże, z sieciówek, to naprawdę nie ma co, nie ma co nawet porównywać, bo wybór jest oczywisty. Więc kwestia tylko po prostu, czy ktoś lubi takie stare rzeczy. To też wiadomo, że nie każdy będzie po prostu takie rzeczy kupował i preferował, więc Każdy ma wybór, dziewczyny. Ja uważam, że ta kurtka jest no, niesamowita. Tutaj akurat ze względu na to, że, że byłam też, no jestem w sumie, nie, no byłam chora powiedzmy, już jestem zdrowa. To stylizacje takie bardziej stonowane, słuchajcie. Bardziej stonowane, ale też ostatnio, mm, ostatnio potrzebuję takiego stonowania w życiu, takiego, em, takiego y, zwolnienia trochę i bardzo dobrze się z tym czuję, więc te moje stylizacje też są takim odzwierciedleniem tego, co dzieje się w danym momencie w moim życiu, więc jest na razie takie zwolnienie, chociaż filmy są codziennie i po prostu są różnego rodzaju przemiany i transformacje. Kolejna rzecz to jest, to jest, słuchajcie, kamizelka. Kamizelka, która ma ogromny potencjał, dlatego że możemy ją zakładać na odzież wierzchnią, a bardzo lubię tak rzeczy nosić w ten sposób. Właśnie kamizelki u mnie często trafiają na jakieś futro, na jakąś odzież wierzchnią, ponieważ bardzo mi się to podoba. Dzięki temu na przykład mamy mega oryginalną kurtkę, dajmy na to, tak? Bo zakładając tę kamizelkę na jakieś futro, na płaszcz, to każdy myśli, że to jest wow, jakiś super płaszcz, taki oryginalny, a to jest po prostu kamizelka na płaszczu, na przykład. Więc y, to jest ciekawy zabieg i polecam Wam, jeżeli chcecie na przykład y, coś zakryć na danej odzieży wierzchniej, coś ożywić, chcecie mieć oryginalną rzecz, no to kupujcie sobie, dziewczyny, kamizelki. Ja na przykład bardzo lubię te takie wielkie, tak jak ta jest taka oversize'owa, dlatego że no one mają większy, dają więcej możliwości. Te takie mniejsze kamizelki, no to wiadomo, że nie upcham pod nią jakiegoś futra. Dobra, ta jest też w stanie idealnym. Słuchajcie, po prostu żadna nitka tutaj nie wystaje, nic. No dosłownie nic. Sprawdzimy jej skład, pewnie jest to, tak, jest to poliester. Mhm. Tak, więc jest to sto procent poliestru. Kolejna rzecz to jest rozmiar trzydzieści osiem i mamy taką, e, no właśnie, Bawa-, Bavarian Country Fashion, czyli taką bawarską kurtkę jakby, tak myślałam, że to coś mi się to tak kojarzyło. Zobaczcie, ona ma tak, w środku przepiękną kwiaciastą podszewkę, a na zewnątrz to jest raczej wełna i też zaraz sprawdzimy, czy jest jakaś metka. To jest znowu kolor zielony, taki ciemny, tylko nie khaki. I jest to bardzo ciepła rzecz. Jeżeli metki nie będzie, a chyba nie ma, słuchajcie, ale przepraszam, na odwrocie, zobaczcie, tutaj pod spodem mamy sto procent wełny. Jest napisane, żeby prać to ręcznie. No i słuchajcie, ja akurat prałam to na takim praniu delikatnym, nie na wełnie, tylko delikatne, dwadzieścia stopni i wirowanie sześćset. Więc ona była mokrzuteńka, jak ją wyjęłam, ta kurtka, ten płaszczyk. I potem po prostu przy grzejniku gdzieś tam w suszarni u mnie schła.
No i następnie wrzuciłam ją do suszarki na takie też delikatne pięćdziesiąt minut, e, takie jedna strzałeczka grzanie. <laughs> Nie wiem, co to znaczy. Takie słabe, po prostu słabe, gdzie to się tak po prostu napowietrzyło, jakby upuszyło i jeszcze tak sobie na schodach, na balustradzie do, doschło. Więc tak czasami muszę do tych rzeczy podchodzić, dziewczyny, i po prostu mm, każdą rzecz indywidualnie traktować. Dobra, teraz mamy tak, sukienka, taka vintage, która jest no, z takiego starego materiału, ale bardzo fajna. Tutaj mamy ściągacz w postaci takiego sznurka, więc rewelacja, bo mogłam sobie dopasować od razu e, obwód, troszeczkę zmniejszyć właściwie. E, też założyłam pasek, taki stary, natomiast e, to też jest bardzo fajnie, że, że mogłam sobie tutaj ściągnąć ten sznurek, bo jakby tego sznurka nie było, to też ta sukienka inaczej by się układała nawet z paskiem. Ciężko by było ją tak, wiecie, złapać, że tak powiem, w cudzysłowie. Więc ona z tyłu tak się prezentuje. Dużo u mnie zieleni, jak widzicie, dużo u mnie takich um, czernic, kolorów ceglastych, no ale zieleń dzisiaj przeważa. Z tyłu ona tak się prezentuje, jest fajnie uszyta, jest naprawdę ciekawie uszyta. I tutaj też jest bardzo ładny guzik. Ja na guziki zwracam uwagę, gdyby tutaj był jakiś taki pościelowy, to kaszana, nie wyglądałoby to tak fajnie jak, jak teraz. To jest taka wisienka na torcie. I tutaj też mamy jakieś takie ściągacze, ale właściwie nie ściągacze. To są takie ozdoby, bo tutaj nic nie można ściągnąć. Nawet w sumie nie ma potrzeby takiej. Dobra, i jeszcze guziki tutaj przy mankietach. Kolejna rzecz to jest spódnica, którą zwężałam i to jest już taka sieciówka, to jest Primark, więc spódnica poliestrowa. Spodobała mi się ze względu na to, że jest no, w tym klimacie obecnym. Mamy teraz po prostu wszędzie błysk, cekiny, brokat i tak dalej. Ja może w tym roku tak bardziej skromnie, słuchajcie, jeżeli chodzi o cekinowe stylizacje, bardziej coś w stylu tej koszuli, czyli takie ala satynowe rzeczy z takim połyskiem, bardziej mi się podobają, że czerwoną mam taką koszulę, czyli w takich właśnie klimatach. No i gdzieś tam takie właśnie brokatowe spódnice. To tak do mnie jakoś bardziej zaczęło przemawiać. Oczywiście cekinowych nakupowałam, jak rzeżby inaczej, ale tak szczególnie jakoś w nich nie chodzę. Po prostu bardziej te brokatowe mi się podobają. No i dobra, i tak szybciutko tę spódnicę sobie zwęziłam. Też ja ją kupiłam jakiś czas temu. Ona czekała właśnie do przeróbki. Ja ją Wam pokazywałam w filmie z worami. Nie wiem, ile odcinków minęło, może dwa miesiące nawet. I dopiero teraz ją ogarnęłam. Dopiero teraz. Nawet do tej, słuchajcie, dziewczyny, koszuli, którą mam na sobie, będzie pasowała. Natomiast, chociaż niekoniecznie, bo tej koszuli jest, ta koszula jest dosyć długa. Jak ja wpuszczę ją do tej spódnicy, to zrobi mi się taka oponka niepotrzebna. Jakbym się najadła, jeszcze świąt nie ma. Więc e, raczej ta, ta koszula, która jest, czyli taka ekstrawagancka, też w takie pasy, transparentna, więc niech ta zostanie.
Ostatnia stylizacja na dzisiaj to jest kurtko-płaszcz, <laughs> tak mogę powiedzieć, vintage taki, który bardzo mi się podoba, jest elegancki. Ogólnie może gdzieś z daleka ktoś powiedzieć, że ubrałam się w worek na śmieci, ale jak przy-, zobaczy z bliska tę kurtkę, to naprawdę powie wow, bo ona super wygląda. Mamy tutaj tak, dziewczyny, duże takie guziki. Mamy też różnego rodzaju przeszycia. Tu jest napisane pas Offensive Vogue. Nie wiem, dziwne dzisiaj mam te nazwy, słuchajcie, więc lepiej tego nie czytać. Z tyłu tak się prezentuje, co mnie bardzo cieszy wyjątkowo, że jest tutaj pasek. Ja z tych pasków takich, które są dołączane do płaszczy, przeważnie nie korzystam, tylko albo dodaję swój jakiś tam, albo po prostu noszę bez paska. A tutaj wyjątkowo bardzo się cieszę, <laughs> że ten pasek jest, bo kurtka zupełnie inaczej się układa. To jest taka wersja, słuchajcie, zakładam i wychodzę z domu i niech się dzieje, wola nieba, z nią się zawsze zgadzać trzeba. Więc słuchajcie, to jest taka historia. Ja się czuję dobrze w tej kurtce, jest ogólnie też bardzo, bardzo ciepła. Naprawdę taka fajna. No w góry pewnie się nie nadaje na zjeżdżanie z-, na sankach, czy tam, no bo tak, ja chyba na sankach będę zjeżdżać, dziewczyny. E, <laughs> albo na tyłku. No narty to na pewno nie, na pewno nie. O, na pewno nie. Więc, e, no tak myślę o tych górach, słuchajcie, ale jestem jeszcze nieprzygotowana. Co chwilę coś zmieniam, wymyślam, e, więc zobaczymy, no, jak to tam wyjdzie, e, nasz ten wypad. No, jakbym miała wczoraj jechać, wczoraj byłam umierająca, słuchajcie, e, to bym się nie nadawała na żadne, w żadne góry pojechać. Jednak ja mieszkam też daleko od gór, troszeczkę będziemy jechać, no ale może będzie fajnie, słuchajcie, będzie fajnie, więc coś tam wymyślimy. Okej, dobra dziewczyny, ja kończę, słuchajcie, dzisiejszy film. Jestem z siebie dumna, że go nagrałam. Naprawdę jestem dumna, jestem bardzo pracowita, nieskromna też, ale ja zauważyłam, że jak mam jakiś cel w życiu, cokolwiek, ja się po prostu nie poddaję, słuchajcie. Żadna choroba, nic mnie nie jest w stanie naprawdę na tyle rozłożyć, żebym ja z tego łóżka nie wstała. Kiedyś to, to się właśnie zmieniło, Wam powiem, bo kiedyś jak się rozkładałam, to tydzień czasu mogłam leżeć. Chora i umiera-, umierająca, dosłownie. Ja po prostu teraz sobie już wczoraj powtarzałam, jestem zdrowa, <laughs> jestem zdrowa i słuchajcie, ozdrowiałam rano jakoś tak. Także to jest kwestia po prostu myślenia. Okej, dobra dziewczęta, także ym, widzimy się w kolejnych filmach. Dziękuję Wam bardzo serdecznie za oglądanie. Zachęcam wszystkich do subskrybowania mojego kanału. Klikajcie również w dzwoneczek, dzięki czemu będziecie na bieżąco ze wszystkimi nowościami, które się tutaj pojawiają. Zachęcam również do zaglądania na mój Instagram Vinted, do których linki znajdziecie w opisie filmu na dole. Pozdrawiam bardzo serdecznie.